Dzień dobry, nazywam się Maksymilian Witkowski i dzisiaj pokażę Ci, jak dodać partnera w Business Suite albo w Facebooku, jeśli nie masz firmowego profilu. Zrobimy to szybko i konkretnie i dzięki temu będziemy mogli zarządzać Twoimi mediami społecznościowymi, więc zapraszam Cię teraz do panelu Facebooka, no i działaj krok po kroku również z tą instrukcją. Jeśli jesteś na swoim profilu prywatnym, to możesz włączyć swój profil firmowy albo profil strony właśnie tutaj na tej takiej ikonce strony. On jest po lewej stronie na Twoim Facebooku. Klikasz sobie, no i jeśli masz więcej niż jeden, no to klikasz ten właściwy, który chcesz nam oddelegować. Tutaj już jesteś w tej panelu nowej strony i klikasz sobie ustawienia. Będąc w ustawieniach, klikasz sobie nowe funkcje strony. Jeśli tego nie masz, daj nam znać. Natomiast większość stron na Facebooku już te opcje ma. No i teraz, jako że y, na przykład nie masz firmy, y, jeśli masz oczywiście, to będziemy działać w inny sposób, y, no to udostępniasz y, Social Media Managerowi, to w tym przypadku jestem ja. W tych dwóch panelach y, możemy po prostu mieć mniej opcji do tego, żeby Cię obsłużyć, więc dodajemy nową osobę, no i oczywiście dodamy z imienia i nazwiska, oczywiście to imię i nazwisko podamy. Jeśli to nie będę ja, Maksymilian Witkowski, to oczywiście damy Ci znać, kogo takiego dodać. No i osoba z, z takim dostępem już e, będzie miała dostęp e, do Twojej strony na Facebooku i będzie mogła planować Ci posty. Oczywiście, jeśli pojawi się jakaś komplikacja, to będziemy się komunikować e, szybko, żeby takie rzeczy szybko również rozwiązać. To wszystko w tym tutorialu. Dziękujemy za zaufanie na bycie Twoim partnerem agencji mediów społecznościowych i widzimy się w socialach albo na Asanie.